Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku z serii Kilka słów na temat. Dzisiaj opowiem Wam o włóczce Yarn Art Rosegarden. Jest to włóczka typowo na lato. Ostatnio uświadomiłam sobie, że zapomniałam Wam o niej opowiedzieć właśnie w filmiku. Miałam taki plan, ale zapomniałam. No cóż, starość się kłania. O tej włóczce mogę powiedzieć praktycznie same superlatywy, ponieważ zauważyłam, że część osób preferuje włóczki dla siebie czy dla swoich dzieci tylko i wyłącznie naturalne, bez dodatku akrylu. I jeżeli Wy należycie do takiej grupy osób, ta włóczka jest dla Was, ponieważ jej największym atutem jest to, że w swoim składzie posiada tylko i wyłącznie bawełnę. Jeżeli chodzi o inne parametry, to w takim dwustupięćdziesięciogramowym motku jest tysiąc metrów. Jeżeli dobrze znacie włóczkę Yarn Art Flowers, to zauważycie, że jest to praktycznie taka sama włóczka, tyle że różnica polega właśnie na tym, że ta jest tylko i wyłącznie sto procent bawełną, natomiast te inne mm, siostry tak zwane tej włóczki, tego typu włóczek, bo jest już ich kilka, mają w dodatku prawie że połowę akrylu, czyli włókna sztucznego. Wiem, że niektórzy całkowicie odrzucają takie włóczki i szukają tylko i wyłącznie naturalnych, więc bardzo polecam Wam na lato tą włóczkę. Charakteryzuje się ona długimi przejściami kolorów, pięknymi przejściami, bardzo podobne przejścia jak ma włóczka Flowers, Flowers Moonlight, Flowers Vivid. Jest to ten sam typ, ta sama dziedzina włóczek typu ombre. Można je rozpoczynać zarówno od zewnątrz, jak i od środka, ponieważ w środku jest końcówka zaznaczona naklejką. Jakie tutaj mogę Wam jeszcze informacje powiedzieć? Producent poleca do szydełkowania używać rozmiaru trzy milimetry i ja, trzy milimetry. I ja rzeczywiście podpisuję się pod tym, ponieważ jest to taka grubość, że moim zdaniem robótki powinny być właśnie szydełkiem trzy milimetry przerabiane. Jeżeli chodzi o druty, poleca producent dwa i pół milimetra. Tutaj niestety Wam nie podpowiem, bo mam dwie lewe ręce do drutów. Jest tu podpowiedziane, że można prać w pralce, suszyć na płasko i nie wyciskać, nie, nie, nie wy, wykręcać o, w ten sposób. Teraz zwątpiłam, czy to słowo oznacza faktycznie to, co powiedziałam. Jeśli nie, to mnie poprawcie. Ja przyznaję się tutaj do różnych błędów, także możecie mnie tutaj poprawiać śmiało. Jeżeli chodzi o kolory, to jest tych kolorów troszkę. Głównie są to kolory takie typowo letnie, ponieważ jest to włóczka dedykowana głównie na projekty wiosenno-letnie. I właśnie, co można z niej zrobić? Można zrobić z niej wszystko to, co robiliśmy z naszego pierwowzoru, czyli włóczki Yarn Art Flowers. Mogą to być, a raczej yy, dobrze sobie zdajecie z tego sprawę, że chusty mogą to być yy, robótki do yy, projekty takie yy, ubraniowe typu bluzeczki, sukienki na lato, pareo, narzutki. Mogą to być również kocyki dla dzieci, takie na lato. Czasami zadajecie mi pytania, jakich włóczek używać naturalnych dla dzieci na takie kocyki, które tylko mają za zadanie przykładowo chronić przed wiatrem, i to jest świetna włóczka na takie delikatne, ażurowe, być może pastelowe kocyki. I muszę Wam powiedzieć, że ten kolor to jest taka pastelowa tęcza, jest naprawdę cudowny na taki kocyk i, i śmiało Wam polecam. Jeśli Was to interesuje, to jest kolor trzysta jedenaście. Zarówno, no może dla chłopca to tutaj troszkę za dużo różu jest, ale dla chłopca to oczywiście te kolory yy, to jest trzysta osiemnaście. Co jeszcze? Dla dzieci możecie zrobić właśnie dla dziewczynek sukieneczki, bluzeczki, poncza, w ogóle poncza, wszelkiego rodzaju chusty, jakieś opaski, czapeczki, aczkolwiek polecam Wam, żeby wykorzystać cały potencjał tej włóczki, tych przejść kolorów, pięknych przejść kolorów, delikatnych. Róbcie duże projekty, bo jeżeli zrobicie na przykład czapeczkę dla dziecka, to wykorzystacie malutki skrawek włóczki i nie wykorzystacie potencjału tej włóczki. Co jeżeli chodzi o skręt? Jest to włóczka lekko skręcona, która składa się z kilku nitek i w trakcie zmie-, zmiany koloru możecie znaleźć maleńki supełek, tak jak to bywało przy włóczkach Flowers, Flowers Moonlight, Vivid i tak dalej. Malutki supełek, on wrobi się na pewno w robótkę i nie będzie go widać. Kolor zmienia się dzięki temu, że właśnie dodawana jest stopniowo kolejna nić w innym kolorze. Te nici są tak dodawane, dodawane, aż zmienia się całkowicie kolor. Na pewno y, widziałyście już tego typu włóczki. Jeżeli już robiliście coś z włóczki Yarn Art Rosegarden, to bardzo proszę podzielcie się w komentarzu pod tym filmem. Oczywiście będzie też w moich mediach społecznościowych informacja, że ten filmik będzie i tam na przykład na Facebooku możecie wkleić w komentarzach zdjęcie waszej robótki, cokolwiek to jest, nawet niekoniecznie z moich filmików, jakiś wasz projekt, czy na szydełku, na drutach, pochwalcie się, bo będzie to podpowiedzią dla osób, które chciałyby zobaczyć, jak kolory się układają. Wydajcie swoją opinię. Ja mogę jeszcze tylko powiedzieć, że oczywiście jest to włóczka absolutnie niegryząca, bo to jest bawełna. Włóczka niegryząca. Z racji tego, że to jest sto procent bawełna, możecie spodziewać się, że po praniu, czy to w pralce, czy praniu ręcznym, ona delikatnie się skurczy. Tak jak to bywa z naszymi podkoszulkami na przykład po praniu. One zawsze się lekko obkurczają, bo takie są właściwości bawełny, ale w trakcie użytkowania ona znów powinna się lekko rozluźnić, rozciągnąć i wrócić do poprzedniego kształtu. A więc jeżeli chcecie coś powiedzieć na jej temat, to serdecznie zapraszam do komentowania. Ja uważam, że to jest bardzo fajna włóczka, naturalna, więc fajnie będzie ciało w niej oddychać w takich letnich, typowo letnich projektach. Oczywiście możecie ją zakupić w moim internetowym sklepie w w w kropka karolina szydelko kropka p l, do czego Was zapraszam. Dziękuję za uwagę. Jeżeli jeszcze ch- chcielibyście coś dopowiedzieć do tego, do tej włóczki, to po raz kolejny zapraszam do komentowania. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie do następnego filmiku.